Minuta 35,23.
Najważniejsze podczas pierwszych zawodów po przerwie jest odpowiednie przygotowanie i dobra rozgrzewka. Miting otwarcia sezonu lekkoatletycznego na stadionie przy ulicy Mireckiego zgromadził na obiekcie blisko 400 uczestników z południowej Polski.
Powiedzmy pierwsze starty, bo wiemy, zima była dość długa, więc nie wszyscy zawodnicy są już w dyspozycji takiej startowej, dobrej. No, poprzez starty będą dochodzić do formy swojej życiowej.
Swoją doskonałą formę w biegu na 100 metrów pokazała Ewa Swoboda. Uzyskując czas 11,84 sekundy zdobyła minimum na jedne z ważniejszych zawodów w jej kategorii.
W sumie nie spodziewałam się tego, myślałam, że będziemy walczyć o te Mistrzostwa Świata, a tu tak hops i nagle. Po prostu to jest, no, ciężkie trenowanie daje efekty.
Na podobne sportowe rezultaty liczyło pozostałych 35 dziewcząt startujących na tym dystansie. Klubowa koleżanka rekordzistki nie ukrywała szczęścia z wyniku, tym bardziej, że trenuje dopiero od niespełna roku.
Mój czas to 13,88. Jestem bardzo zadowolona z tego. I oczywiście to jest zasługa mojej pani trener Iwony Krupy. No i oczywiście Ewy Swobody, kolejnej mistrzyni, która podnosi mnie na duchu.
Podnosić na duchu nie trzeba było Krzysztofa Dudka. Reprezentant TL Pogoń Ruda Śląska na zawody przyjechał z konkretnym założeniem.
Tak, planowałem, żeby właśnie 6,90 na początek, żeby się nie podpalać.
Jesteś zadowolony z tego rezultatu?
Tak. Chociaż mogło być lepiej.
Pomógł w tym na pewno wysiłek i samodyscyplina. Efektem ciężkiej pracy podczas zimy było zrobienie życiówek przez wszystkich biorących udział w rywalizacji skoczków. Czasy w biegu na 100 metrów mężczyzn również okazały się korzystne.
Drugi powiedzmy, bo miałem nieoficjalny tydzień temu, no a ten chciałem pierwszą klasę sportową zrobić i mi się udało. I mam nadzieję, że jeszcze z 20-30 setnych urwę przez te 2 miesiące.
Podnieść poprzeczkę zamierzała też Magda Niewiedział. Niestety reprezentantka MKS-u Żywiec musiała uznać wyższość konkurentek.
Zamierzamy wystartować 2 maja w Bielsku Białej, no i później będą minima, nie minima, <laughs> kwalifikacje na Olimpiadę Młodzieży, no i może jeszcze będzie, kusimy się na minimum na Mistrzostwa Świata, które w tym roku będą, no ale zobaczymy.
O podobne cele w przyszłości walczyć będzie złota medalistka skoków wzwyż Zofia Dudek, odbijając się na 1,60 m.
No, dzisiejszy wynik nie nastawiałam się na bardzo dobry, aczkolwiek no, jest to dopiero początek sezonu, więc myślę, że jest dobrze, teraz powinno być coraz lepiej.
Bo to dopiero początek sportowych rywalizacji i walk o minima na najważniejszych międzynarodowych imprezach.